Bitcoin jest tani, że cash. Ethereum też. Doge, Mavic i Cash są tańsze niż Bitcoin Cash. Dobra, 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 ale ta muzyka była za głośno, panie kolego. O się, panie kolego, ultra pompa. <laughs> Lubię tak muzycznie zacząć, bo ja śpiewałem w kościele, panie kolego. To muzyka jest w mojej krwi, panie Tarte. Ale zanim zaczniemy, muszę ci powiedzieć, to nie jest doradztwo finansowe, to wideo jest stricte rozrywkowe, tak widziałeś, a zanim zainwestujesz swoje ciężko zarobione pieniądze, skontaktuj się z twoim doradcą finansowym lub zrób własne rozeznanie. A ja jestem tylko gościem, który śpiewa sobie w internecie i pokazuje ci swoje takie przemyślenia. Ja to tak sobie myślę, tak, trochę o Wiśle, trochę o przemyśle, rozumiesz, takie ten. Jak lubisz oglądać przemyślenia, to dlaczego nie? To jest zupełnie nie serio, kompletnie żartem. Dobra. I tutaj już jest to powiedziane. I Bitcoin, panie kolego, no przestrzelił. Przestrzelił przez Descending Wedge i co będzie dalej? No niedobrze, no. No niedobrze. Chyli się ku górze. Tutaj, co on tutaj mi wyprawia teraz na żywo? Do góry chce iść? Nawet nie myśl o tym. No nie. No, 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 no. Nie. To się do telewizji nadaje, panie kolego. No nie. Skandal. Panie kolego. A wiesz dlaczego tak piję? Bo chciałbym, żeby spadł niżej, nie? Jeszcze niżej. Bo jest jeden altcoin, który będzie wielki. Będzie ogromny. A będzie niesamowity. Już jest niesamowity, a co dopiero będzie? Dziecko Binance. Dziecko BNB. Wezyr. Wezyr, panie kolego. Wiesz, co to jest wezyr? Wiesz, co to jest wezyr, panie kolego? Wezyr, Wezyr Exchange. To jest dziecko BNB. W Indiach. No. I oni nie pozwolą, żeby to było, wiesz, byle co. Nie, nie, o nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Czekaj, co to jest? Getting spłukany. <laughs> No właśnie, jest spłukany. On nie pozwolą. Absolutnie, panie kolego. Nie, nie, nie. Zobacz. A idzie w górę. No niepotrzebnie, no. No bo z Bitcoinem idzie w górę, nie? Kurczę. Weźcie to w dół, zróbcie coś, chłopie.
W tą pompę, która była w tym roku, poszedł 100 razy. 100 razy, czujesz? Bombę. I ja go śledzę od początku. Ja go śledzę, panie kolego, od samego początku. Ja ci opowiem jego historię, jak to było, jak ja to widzę. To jest król manipulacji, panie kolego. To takie rzeczy, co się dzieje, to <laughs> masakra, nie? Tu był puszczony dla ludzi, no to ludzie kupili, ale wiesz, jak to zawsze na początku na Binance, jak wyjdzie coin, to idzie w dół, nie? Później strzał w górę i tutaj, żeby nie poszedł wyżej niż BNB, to tu go przyblokowali, słuchaj. On tu chodził jak spławik, to był ten support, znaczy ten resistance i on tu chodził tak. Panie. Po prostu trzymali go. Nie ma, nie, nie, nie chuja nie pójdziesz, nie ma. No i tu nastał COVID. Nie? No i co? No jebło, nie? I tu już pozostawili go ludziom. Poszedł troszeczkę do góry, to tak chodził w dół, nie? I tutaj już trzymali, żeby nie spadł za nisko, żeby też nie było, że jest o dupę rozbić, nie? On tutaj przetestował dno, znaczy nie dno, tylko support, chłopie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Słyszałeś, że <laughs> widziałeś coś takiego, żeby 13 razy ktoś przetestował dno? No właśnie, to było widać, że on tutaj chce zejść w dół, że nikt go nie chce, tutaj się nie działo nic. To co widzisz tutaj, to jakbyśmy się cofnęli w czasie, to tu nie było nic, panie kolego. Tu były liczby na poziomie 48. Nie 58 tysięcy, tu było 48. Tu było 2, tu było 3, tu było 1, tu było 5, czasami było 100. Był jeden gościu, który chciał 20 tysięcy. Jeden tylko gościu, który chciał 20 tysięcy i tu sobie dawał buy order, a tu zaraz dawał sell order, żeby go nie spłukało, nie? Tylko jeden gościu taki i tyle. A resztę to było po 2, po 3, po 4. Nie? I tu ktoś dużo kupił i tu się nastąpiła zima wszystkich altów. I tu go puścili, nie? Żeby sobie sfrunął. Nie? No ale że sfrunął za daleko, no to pewnie chairman powiedział, nie, nie, no kurde, no co wy robicie? Od 1 stycznia, patrz, równie od 1 stycznia, nie? Patrz. 1 stycznia, równiuteńko. 666 było, tak. 666, nie? No weź się ustaw. No dobra, powiedzmy, że to jest 666. Oj, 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 oj. I od tego miejsca, 1 stycznia, 100 razy. Równiuteńko. Nie, że tam jakoś troszkę mniej. Równiuteńko proszę mi 100 razy dać, bo to jest moje dziecko. 100 razy. I proszę panie, i zmienia się trend do góry. No teraz wszyscy są. I do góry, i do góry. I równiuteńko przez 4 miesiące. Idealnie. Na 6 dolarów 666 centów. Idealnie. Tu może w CoinGecko może było inaczej, ale ja to śledzę od początku do końca i było idealnie normalnie 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Tu zniknęła ta cyferka, czy jest? Jest, patrz. Widzisz? 6, 6, 6, 6, 6, 6. <laughs> I tu już został pozostawiony ludziom. Zresztą od 5 do 6 to był taki CME gap wielki i to już tak szło, wiesz, to już <laughs> ja pierdolę, jak to wyglądało. I ten drugi strzał go zamknął, żeby nie został otwarty, to go zamknął i tu już było pozostawione ludziom, panie kolego. No a ludzie wiadomo, że spadło do 2 i od tego miejsca jest Bitcoin crash, panie kolego. Crash się tutaj, Bitcoinik go tutaj ściąga w dół, nie? I no i tak, żeby tylko go jeszcze ściągnął niżej, bo już go ściągnął na 67, aż na 67 było centów. Kurde, mógłbym... 100% poszedł w górę. Od wczoraj, tak? Od wczoraj, no. No. No od przedwczoraj, no dobra. Jeszcze tak jakby niżej. Nie było 67 centów, może było. Może przez sekundę było, ale było jak tak 69, 60. No dobra, jeszcze jakby tak niżej, tak do, wiesz, do zeszłego rocznego supportu, o. To tak 22, 23, nie? Rozumiesz 100 razy? Który poszedł w tym roku 100 razy? Ile takich było? Był Doge? Ja mówię z takich bardziej znanych, nie tam jakiś tam, wiesz, jakiś, wiesz, Kisikot, czy jakiś tam inni, co ma market cap tam, wiesz, tego i jest ich bilion, no to takie, wiesz, jakiś tam chwila gdzieś tam, no to no, taki z takich poważniejszych coinów, nie z takich, wiesz, jakieś nie wiadomo co, nie? No który poszedł? No żaden. No może tam z dwa poszły. Oprócz Doge'a było coś 100 razy?
BNB nawet nie poszedł 100 razy. BNB ile poszedł? 10 razy, nie? Nie no, więcej, 20 razy. Bo poszedł z 30 na 600. No. No. A tu było, chłopie, 100 razy. Czujesz? Tak go podkręcili, tak go chcą wybić, żeby nie był, wiesz, żeby nie był byle co. Bo to rozumiesz. Ja tylko czekam, żeby on jeszcze niżej spadł, panie kolego. Jak spadnie niżej, to wiesz, co się będzie? Ale skąd tu się... Ale ludzie, patrz, patrz jak teraz są ludzie. A wcześniej to... Wiesz, jak to wcześniej wyglądało? No kurczę, pokazałbym ci, jak to wcześniej wyglądało. Gdzie jest może taki coin? O tak. Tak to wyglądało, panie kolego. Dokładnie tak. Tak wyglądał wazyr w tamtym roku. No. Się nie działo nic, panie kolego. Kompletnie nic. To było po prostu trup. Oto jak tutaj. Jedna transakcja na... No to jest ustawione na 0,1. No dobra. Rozumiesz, że w grudniu 2020... No dobra, nie w grudniu. W listopadzie była jedna transakcja na powiedzmy 3 minuty, 4 minuty nawet. Stało po prostu. Stało, nie działo się chyba nic. Panie kolego, no. A teraz? Teraz ludzie, no co jest? A teraz mi, panie kolego, gdzie jest wazyr? A teraz ludzie chcą, no. Teraz widzisz, teraz to się śmiga i śmiga. No, to trochę za późno. Nie? Mam nadzieję, że gruchnie, nie? Że znowu nikt nie będzie chciał i gruchnie. I w ten czas będzie kolejna szansa złapać tak zwanego pasjansa. No bo to sobie wyobraź. Dajesz 1000 złotych. Wyciągasz 100 koła. Dajesz 10 tysięcy. Prosta matematyka, panie kolego. Jesteś milionerem. No. Dokładnie. Ja pierdzielę, to była szansa na pasjansa, panie kolego. A ja w to patrzyłem, ale nie kupowałem. Teraz już bym takiej drugiej szansy nie przeoczyłbym takiej drugiej szansy. Teraz jak to spadnie, może to już jest all time low, nie wiem, ale to jest, panie kolego, drugie BNB. No, 100% poszło od wczoraj, od przedwczoraj. No to to jest, panie kolego. Drugi jest TKO. Jeszcze ci pokażę takich parę.
Też ten 50% poszedł, no. TKO poszedł 50, też dużo ludzi chce. Jest jeszcze, o, fajny. Właśnie. No właśnie, no to jest mało, nie? Jest jeszcze, no Maker to wiadomo, nie? 100% poszedł, bo to jest Maker, nie? To jest, wiesz, słuchaj. No, on, to jest jeszcze tego. Gdzie jest Jeffrey ile? Jeffrey już jest na 50 koła? Ja pierdziu. 100%, prawie. No. Jeffrey ładnie śmignął. Grubaśnie. Jeffrey potęga, panie. Bo ich jest mało, wiesz. Jeffreyów jest bardzo mało. 34 tysiące tylko. I jest jeszcze Pearl. Nie, nie Pearl. Populus. Nie. Prometheus. Prometheus. Patrz, patrz, jest Prometheus. A, też jest soczysty jak panie i moim zdaniem nie jest doradztwo finansowe, ale pamiętaj, że może tak być. Widzisz tutaj mały strzał i widzisz ten duży strzał. Może tak być, że ten strzał będzie za chwilę wyglądał jak ten. A ten jak ten. Może tak być. Albo może pierdolnąć znowu w dół. Nie wiem. To są moje tylko przemyślenia takie, wiesz. Myślę, trochę sobie myślę, może sobie przemyślę. O Wiśle, o przemyślę. Nie? I poza tym nie mam nic. No dobrze, ci nie będę tu pokazywał. Matic tak grubo poszedł? No Matic jest... On, to jest, wiesz. Ada i Matic to jest jedno kopyto, panie kolego. No. O! Ale widzę, że był oversold, overbought. Coś tutaj wykupiony był za bardzo. Coś gaśnie, czyżby Bitcoin schodził? Oby, no. BTC. BTC. Ojej, do góry idzie, no. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Powinien spaść. Powinien spaść i dać kolejną szansę ludziom. Kolejna szansa na pasjansa, no. Nie mówię, że $1 to jest dużo, bo może być tak, że w przyszłym roku będzie on kosztował 400.
Jak BNB będzie po 2000, nie? Czy tam po 10 tysięcy. No może po 10 tysięcy to jeszcze chwilę poczekamy. Chociaż no nie wiadomo, panie kolego, bo kto by ci powiedział, skąd byś się domyślił, że nagle będzie Bitcoin za pół ceny? Jakby ci ktoś powiedział, że za tydzień będzie Bitcoin za pół ceny, to byś mu powiedział, ty jesteś jebnięty jesteś, co ty, to niemożliwe. Jak? Za tydzień tak szybko? Za miesiąc okej, ale za tydzień? No widzisz, oj się stało, nie? Wiesz, co mi to przypomina też? Jeffreya mi to przypomina, nie? Jeffrey, gdzie jest Jeffrey? Y, F, I. Jeffrey. Pamiętasz Jeffreya? No. On też taki był, nie? I patrz, co się później stało. Przypomina ci to coś? Może nie aż tak daleko tutaj było, ale gdzieś w tym miejscu i właśnie. Dobra. To tyle, co mam na dzisiaj. Pamiętaj, że zrób własne rozeznanie. Jestem wariatem, osoba niezrównoważona. I to są tylko moje przemyślenia. I tyle. No. Na razie.